Także witam was w tym kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zaczniemy sobie sianokosy. I ja przepraszam was za mój błąd na poprzednim odcinku z Wujkowej Farmy w odcinku, to było sto osiemdziesiątym chyba czwartym. Ale ja zapomniałem wyłączyć przechwytywania ekranu i mi dlatego kurwa ścinało całą rozgrywkę. Ale i tak jak ktoś by mi mógł pomóc w ustawieniu, no to może pisać oczywiście na Discorda Bartek podłoga pięć pięć siedem osiem, jak ktoś chce, to może mnie dodać na Discordzie i albo wejść na serwer i widzi mnie jako Bartek na samej górze w randze Bartek, także może mi napisać, to będę wdzięczny, ale to było przez to moją głupotę. Ale dobra, mam nadzieję, że odcinek nie był zły wtedy. Oczywiście zapraszam was tutaj do, no wiecie na co, już nie domówił wam. Zapraszam do łapkowania, subskrybowania kanału z dzwoneczkiem, oczywiście do zostawienia hashtagu, niech będzie hashtag rotacyjna, przypnę wam serduszko. No i przepraszam, nie? Mam nadzieję, że chyba dobrze powiedziałem to, że nie ścinało. A nie, widzicie. Uspokoiło się. Widzicie? Nie zapomniałem, że miałem włączone tamto, kurwa. Ja przez cały odcinek z Wujkowej Farmy, kurwa, przegrałem na tych lagach, kuźwa. No, mam kosia. Ja pierdolę, już myślałem, nie? Dobra, nie straszę siebie, bo ja nie będę, kuźwa. Jedną łąkę mamy tam na P G R-ze, jakby co. Nie będziemy jeździć tam, tylko sobie pojedziemy gdzieś kawałek daleko. Ale w sumie możemy pojechać ją skosić. Biorę Zetora, bo siunka to będzie się kuźwa, będzie zdychać. Żeby skosimy łąkę, to zaczniemy sianie, a po siewach zrobimy sobie już wielkie sprzątanie tego, tych, tych, jakby co. Nie mogę sobie końcu koguta włączyć oporowo. <laughs> No, przez moją głupotę własną, nie? Tak widzi, tak się żyje oczywiście, nie? Na polskiej wsi. No, to prawie bym to przypierdolił, dobra. Tu jeszcze jest taki kawałek łączki, ale nie wiem, czy go kosić, czy nie. Zapytam się tego, czy mogę to skosić, bo oni i tak tego nie kosią, tylko kuźwa udają, że głupki, że to coś tu robią, a jak gówno robią. I co, jest dobrze? Powinno być lepiej. No ale nie powiem, że szukam lepszych ustawień w O B S-ie. Jeszcze sam dzisiaj będę grzebał oczywiście przy tym, no bo Bo jak ja coś pogrzebię, to będzie może lepiej. Ech. No zobaczymy, nie? No, nie muszę dzisiaj jeszcze tych odcinków renderować, tylko sobie nagrywam je, nie? Dzisiaj mogę sobie dać luzik jeszcze, ale jutro już musiałbym je zmontować, wyrenderować. Ech, także dzisiaj sobie trochę posiedzę, po, po coś porobię przy tym, bo, bo jednak już trzeba to zrobić, bo niestety. No ale jeszcze ten odcinek nagram jakoś, że to nie było. Sobie tutaj jedziemy oczywiście. Mam nadzieję, że tylko mikrofon się nagrywa. Ja, mikrofon się nagrywa. To chociaż to tyle. No i widzicie, minimalizacja farminga i już od razu cię ścina, no. Jak ten farming jest niezoptam-, niezoptymalizowany, nie? To jest naprawdę wkurwiające, nie? Ale co ja poradzę? I to jest ta łąka, już tą łąkę to tysiąc razy na tych naszych, na tych moich odcinkach widzieliście. Mam nadzieję tylko, że nie kupiłem złej kosiarki, bo miałem dwie przerobione kosiarki. Która jedna... O, ta działa, no i dobrze. Tylko pewno wolno będę jeździł, nie? Mm, piętnaście maksymalnie się rozwinę. To mi chyba jeszcze jedną łączkę sobie ten będziemy kosić, także dwie łączki, myślę, że spoko. Ehm, akurat tu po drodze te dwie łąki, także także fajnie tak jakoś się to z... Także fajnie to się akurat złożyło. Hmm. No i co, wjedziemy sobie jedno kółko dookoła. A później będziemy ciąć. Już wiecie, normalnie. No do tyłu w ogóle coś nie chce iść, widzę. No i nie wiem, czy tutaj właśnie zobaczymy, jak dzisiaj pójdą te sianokosy. Jak będą chujowo iść, no to wiecie. To się wszystko coś tam porobi, nie? Znaczy no pozmienia, nie? To pojedziemy sobie wziąć coś lepszego. No nie wiem, czy osiemdziesiątki piątki tu nie przepiąć i byłoby może lepiej, wiecie? Nie wiem, czy tak nie zrobić właśnie.
Wiecie co, to może faktycznie pojedziemy po tą osiemdziesiątkę piątkę. Wiem, że to będzie dziwnie wyglądać taki ciąg Ursus z tym, ale też widzicie, widzowie, ja nie będę jeździł dziewięć na godzinę, bo ja więcej nie zrobię na odcinku niż objechanie maksymalnie z pięć kółek, a mamy już godzinę, już mamy sześć minut siedem odcinka. I co ja będę robił? No niestety, mody niesprawdzone i niestety. Kto by to wezmą taką oczywistą rzecz? Dobra, trzeba po ziemniakach nie pojechać i przejdziemy tu osiemdziesiątką piątką. Ona będzie najwięcej wykorzystywana. Ona będzie wykorzystywana jeszcze tak, do prasy będzie wykorzystywana. Ona będzie do wszystkiego, ona będzie głównie rzeczy robiła, nie? Także ja nie wiem, czy tego Zetor, ten Zetor nie pójdzie na sprzedanie. Tak a propos, i nie wiem, czy nawet tur nie pójdzie też na sprzedanie. I może, no, po prostu, no pójdzie na sprzedanie i tyle, nie? Także możecie napisać, jaką opinię macie o tym Zetorze, no ale on chyba pójdzie na sprzedaż, nie? Niestety. Jak ma tak dorobić, jak mam tak robić tym ciągnikiem, to wiecie, nie? To sobie wolę sprzedać i może ewentualnie kupić coś innego, nie? No to gospodarstwo. No zobaczymy ogólnie, jak będzie z pieniążkami ogólnie, no na razie no mam, ten, te, mam te dziesięć tysięcy, no to za to bym dostał tak może z trzydzieści tysięcy, czterdzieści, no bo to jest jednak Zetor z remont wyremontowany, z założonym turem, po prostu tur w osprzęt będzie razem ze sprzedażą. Także widzicie, już pieniążki będą za coś. I tak się interes kręci, nie? Po osiemnasta dopiero któraś, a <clears throat> na człowiekowi się już ziewać, co nie? Mm. Mm. No niestety, o widzicie, już lagi łapią. Nie, będzie trzeba te ustawienia serio pozmieniać. Już to mówię, któryś odcinek, ale te ustawienia będzie trzeba pozmieniać, jeśli no naprawdę. Ja czekam jeszcze za tą osobą, czy odpisze w ogóle mi, czy nie. Hmm, czekajcie, nie to, tylko tutaj. Mhm. I jedziemy tą osiemdziesiątką piątką. Bo Zetorek sobie nie daje rady.
Tylko sobie drzwiczki otworzę z tej i z tej. No. Do niego też przyjdzie niedługo być możliwe ten agregat i siewnik jakiś czy coś. No. Make, make me son, make, make me one. Tu jeszcze muszę to pole stalerzować albo zaorać, nie wiem, zobaczymy. To poza odcinkiem sobie już zrobię na spokojnie. A dzisiaj po prostu tak o, sobie nagramy odcinek, żeby tam coś było w ogóle, bo lipa byłaby, jakbyście nie mieli odcinka na kolejne dni, nie? No i po P G R tutaj to będzie szybka jazda. Tu P G R na szczęście daje możliwość sobie, że przejechać przez jakieś gospodarstwo po prostu, czyli przez P G R i dojechanie na pole. Bo tak bym musiał dookoła jeździć niestety. No. Czekajcie, widzowie. Aha. Chyba coś mi się do skarpetki przykleiło, nie? No bo tu siatka jest dobra, Jezu, jeszcze na pole musiałem wjechać, nie? Dobra, no a ten odcinek, jak mówiłem, będzie dopiero wrzucony, będzie w, na, na środę i na czwartek. Na piątek będzie coś innego, a w piątek myślę, że już jak teraz dostanę wypłatę, bo na pewno ją dostanę, bo to już jest po dziesiątym już dawno. Już dzisiaj jedenasty jest, jakbyście chcieli wiedzieć. To na pewno dostanę wypłatę, to na pewno już kup-, kupię to coś. I tylko ogarnę jeszcze tego O B S-a. A, bo nie mogę podczepić. E, dobra, nieważne. Mogę włączyć? Mogę. Ale to też będzie zasuwać tylko pięć na godzinę, piętnaście, nie z tym. Tak. Ale to lepiej idzie niż tamto, nie? A nie, wygląda chyba aż tak źle, co? Ten osiemdziesiątka piątka, czy osiemdziesiątka piątka, dziewięćset dwanaście to pasuje akurat pod tego, no mimo że ten napęd tu jest, chociaż bez napędu było ładniej wyglądało na pewno to. Ale widzicie, lepiej niż Zetor se to radzi.
A ciekawe jak do tyłu będzie, czekajcie, zaraz zobaczę. Bo tutaj będzie że taki chyba. No to sobie nawróci, to zrobimy sobie, dojdziemy do końca, zobaczymy jak to cofa w ogóle do tyłu. No i to to lepiej cofa, no nie tam, to co tamto. Także Zetor idzie na sprzedaż, to chcę kupić, to ogłaszam. Zetor siedem dwa jedenaście, nie? siedemdziesiąt dwa jedenaście z turem. Z turem jakiś quickiem, czy jak to tam się czyta, nie? Polecam. No, sprzęt w gratisie do tura, czyli za tura płacicie tam ileś tam, chyba cztery tysiące, może płacicie coś koło tego. Za Zetora samego płacicie z czterdzieści. No myślę, że wam się to opłaci, nie? Naprawdę. Kto chce, to je, niech jest zainteresowany. Kasa mi się przyda, a w zamian ja sobie kupię coś nowego. Oczywiście, no na początek ten zestaw i jakiś może ciągnik, a może razem to kupię. I tutaj już będę miał. No, seria się będzie rozwijać ogólnie. Make you make you again lucky. Nie wiem ile minut odcinka jest, chyba czternaście już. Pójdź. Także serdecznie polecam wpaść na... Nie się polecam wpaść na serwer Discord, zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, będzie mi miło. A my co, no za dużo dzisiaj nie porobimy, widzicie. Dobra. Szybka miniatura. Będę miał chociaż co, co wam wydać po prostu, nie? A ja teraz to też może ponagrywam sobie. Żeby już było na kolejne dni. No zobaczymy, nie? Teraz też widzowie te święta będą już oceny wystawiają pewno u was w szkole. U mnie zapewne też. Znaczy na pewno wystawiają, nie? Bo to teraz chyba jakoś do końca tego tygodnia będzie wystawiane, tak mi się wydaje. Nie wiem jak u was w szkole, ale u mnie to będzie teraz jakoś już w tym tygodniu. No mam nadzieję, że tam jakieś lipy nie będzie za bardzo z niczym, ale...
Znaczy jeszcze nie wszyscy wystawiają, ale no teraz już jakoś będzie jeszcze tam, może w następnym tygodniu, bo no już w tym tygodniu może jakieś pierwsze oceny na półrocze będą wystawione, a w następnym też może będzie koniec po prostu wystawiania, także no teraz większość będzie się pewno poprawiać i nie tylko, nie? Genlaki, emeke, meke, także no trzeba się trochę postarać, coś zrobić w ogóle. Aha. I klatki pewnie wam ucina, uci-, ucięło pewno, bo było enkodowanie przeciążone. Nie, ja muszę serio to, jak mówiłem, ustawienia będę zmieniał, wszystko zrobię sobie na nowo po prostu. Może zainstaluję też od nowa O B S a, może to coś lepiej też pomoże. No zobaczymy ogólnie, bo wyszła chyba nowa wersja, to zainstaluję nową wersję i może pomoże to coś, tylko nagram serio ten odcinek. Lecę to ogarniać jakoś, może się uda bardziej to zrobić, żeby ten farming nie lagował, bo zobaczcie, ja z O B S-em mam tyle F P S-ów tutaj tylko. A powinienem mieć o z dwadzieścia więcej, nie? Rok temu jak nagrywałem, wszystko było dobrze, to tylko teraz musiało coś się zjebać, nie? A to przez ten nowy wersję O B S-a, nie wiem, nie wiem od czego to zależy. No także wszystko trzeba od nowa porobić, nie? Już raz reinstalowałem O B S, a ogólnie O B S jest na dysku, na dysku D. Może to też taką wina? Nie, nie wiem. No, no, to no nie wiem, nie zobaczymy. Może go z powrotem przeinstaluję na dysk, na dysk C, może wtedy coś będzie lepiej, bo jak ja go chyba przeinstalowałem, to może dlatego. <clears throat> Może po prostu farming ciągnie z D i O B S ciągnie z dysku D. I to są, wiecie, nie? Tak, tak może być. No nie wiem. Informatykiem nie jestem, także wiecie jak to wygląda. Nagram dwadzieścia minut tego tutaj odcineczka, bo więcej nie będę nagrał, bo to nie ma sensu po prostu. Yy, yy, także elegancko będzie. Teraz też trzeba wszystkie odcinki ponagrywać, jeszcze na Sylwestra, na święta coś nagrać. Yy, bo to trzeba po prostu. No i będzie elegancko.
Na pewno też jak przyjdzie mi ta pewna rzecz, to się zdziwicie, co będzie się działo, no ale... Sam się na pewno też nie przyzwyczaję do tej rzeczy, bo, bo to będzie dla mnie nowość. No tylko czekam, nie? Na razie. No na pewno już w tym tygodniu będzie. Ile można przeciągać. My to oglądacie w czwartek, no to elegancko. W piątek coś tam też obejrzycie, może live'ik będzie z siedemnastki. Jakąś serię muszę ogarnąć i będziemy sobie po prostu grać na niej. I myślę, że tak będzie wyglądał już do końca tydzień. Dzisiaj mamy poniedziałek dopiero. No to też muszę zdążyć tę serię ogarnąć na live. No bo jednak takie serie się długo ogarnia, bo zanim się mody poznajduje takie pierdoły, to wiecie jak to jest, nie? No. A ja już dojadę sobie tutaj do łuku, do tamtego. Bo też za dwadzieścia minut pewno będzie. Jeszcze przypomnę o subskrypcji, żebyście zostawili łapeczkę w górę, będzie miło, jeśli zostawicie. A ja co, wyłączam, bo